Siema widzowie, witam was na moim kanale po no naprawdę długiej przerwie, nie oszukujmy się, ale oczywiście przychodzę z gotowaniem i między innymi będziemy też robić update mój życiowy, bo no trochę się pozmieniało, no nie ukrywajmy, minął rok. Po pierwsze zacznijmy od tego, że gotujemy z naprawdę pustej lodówki, bo aktualnie mieszkamy na działce, a ja jestem w mieście i jest naprawdę ciężko, ale my coś oczywiście wykombinujemy. Nie no, pełny luksus, Zuzia. Ogrom rzeczy, ale oczywiście te jajka i niektóre rzeczy mogą się po prostu stąd nie nadawać, więc no tak wygląda asortyment, ale obiecuję, ugotujemy z tego cudo. Przyznam się totalnie szczerze, nie wiem co robię, więc lecimy freestyle. Ale no, co u mnie? Skończyłam szkołę, tak? Już nie jestem w liceum, co jest dla mnie mega dziwne, bo no chodziłam tam, no nie oszukujmy się, cztery lata, to jest duża część życia i to jest taki właśnie, no, no to jest taki etap, gdzie się bardzo dużo rzeczy dzieje w tym małym okresie, w tym bardzo krótkim okresie. No i co? Dostałam się na studia. Dostałam się tak szczerze wszędzie, gdzie złożyłam sobie, ale no idę na Politechnikę Łódzką. No i co? No, no idę na Politechnikę Łódzką na aktuariat i analiza finansowa, tak? Nikt nie wie, co to jest za kierunek, jak to słyszę i po prostu nic nie wiedzą, o, o co w tym chodzi. No ale to jest takie matematyczne, takie głupoty, nie ma, nie ma co rozwijać, no ale się bardzo cieszę, zaczynam w październiku, papiery zawiezione, więc już tylko czekamy. Jeszcze akademik w sierpniu i będzie wszystko, więc super, cieszę się. Tutaj mam jakąś mieszankę, mam pastę gochujang, mam ketchup i wodę, no i dodam sobie przyprawy, jeszcze coś. No robię taką e, bazę, w czym mi się zagotują i warzywa, i makaron ryżowy. I no, żeby to od razu nabrało smaku, weszło w siebie, co nie? Chyba rozumiemy, o co chodzi. No ale tak, też zaczęłam prawo jazdy po maturach. O właśnie, no napisałam też matury, no bo się dostałam i bardzo z siebie jestem dumna, bo no, no miałam wysokie wyniki moim zdaniem i się bardzo ucieszyłam, że ta praca y, przez cztery lata włożona nie poszła na marne, no i się dostałam tam, gdzie chciałam i to no z ogromną nadwyżką punktów, więc to jest bardzo spoko. Odkleić mi się to nie chce. Kurde, jak ja to mam wymieszać? No i też zaczęłam prawo jazdy od właśnie po maturach. No i powoli idzie. Mam wyjeżdżone dwanaście godzin, no ale za dwie godziny już będę sobie jeździła w autku. No i jest tak szczerze, no nie oszukujmy się, no jest stresująco. Jeszcze nie wiem, czy mi się podoba, bo dalej po prostu jakiś stres mam w sobie i no nie jest to najlepsze. No powoli mi to bardzo idzie, no ale wydaje mi się, że się nauczę. No, po prostu no, może potrzebuję więcej czasu, ale wydaje mi się, że będzie dobrze, że Może kogoś nie zabiję. I może mi dadzą plastik. Taką miejmy nadzieję, tak manifestujemy. Dodaję właśnie teraz przyprawy. Najwięcej to czosnku, bo ja kocham oczywiście czosnek, po prostu danie bez czosnku to, to nie jest do, dobre danie, Boże, jak ładnie pachnie. No, ale no nie będę oszukiwać bawełnę. Prawo jazdy mnie stresuje. Przed każdymi jazdami trochę właśnie dostaję takiego paraliżu i po prostu odechciewa mi się. No i to jest takie trochę niedobre, no bo przez to tak się zniech- nie, no właśnie, się zniechęcam do prowadzenia auta, no ale no, chcę też szybko wyrobić prawo jazdy, żeby, no właśnie, jak pójdę na studia, to żebym jeszcze nie musiała dojeżdżać co chwilę, e, co tydzień i jeszcze wyrabiać tego prawa jazdy. Mam nadzieję, że ładnie zdam i po prostu będzie zamknięty ten rozdział we wrześniu i będę super zadowolona. Wstawiłam naszą dziwną mieszankę, ona się musi trochę zagotować i zaraz wrzucimy po prostu do tego makaron z tą mieszanką chińską z Biedronki. Ja mam po prostu takie coś. I tak jak coś mogłabym iść do sklepu, no ale szkoda mi pieniędzy, żeby znów coś kupować sobie do jedzenia i jutro znów, no i tak co chwilę, no bo jestem teraz w domu jakoś minimum raz w tygodniu, dwa razy, czasami trzy razy w tygodniu, więc po prostu mi się nie opłaca i mi się nie chce, wolę sobie tutaj coś powykminić. To mieszanka i makaron się tam gotuje w tym całym wywarze i czekamy. No ale co się jeszcze u mnie zmieniło? No na pewno z stycznia na lutego byłam sobie z moimi dziewczynami z klasy we, we Włoszech. Nigdy nie byłam we Włoszech, więc super odhaczony kraj. Ale jeszcze super, bo w tym roku będę miała odhaczony drugi kraj, bo w sierpniu jadę sobie z rodzinką do, do Albanii samochodem, więc mega fajnie, bardzo się cieszę i się nie mogę po prostu doczekać. Już sobie planuję w głowie, wiecie, outfity, jakie zdjęcia porobię, no wiecie, no pełna zajawa jest na to. Kurde, ale tak teraz nagrywając to widzę, przypomniało mi się, jakie właśnie nagrywanie na YouTube to jest totalnie moja zajawa. Boże, tak mi się jakoś fajnie, tak luźno mi się nagrywa, że po prostu mam ochotę wrócić i tylko kurde nie mam za bardzo co nagrywać. Po prostu za dużo się nie dzieje, ale po prostu nie, po prostu tak mi się to podoba, że no muszę jakoś, jakoś wrócić, no musimy. O, no i też wiadomo, jak skończyłam szkołę, no miałam osiemnastkę. Miałam, pierwszą miałam w luty, tak tylko dla rodzinki, tak wiecie, obiadek, spokojnie. No i też w ogóle następnego dnia, gdzie wypadały tak prawidłowo moje urodziny, no przyszli moi przyjaciele, wszyscy zrobili mi niespodziankę, co było mega słodkie, po prostu się tam prawie rozryczałam, przyszli wszyscy, o no i kupili mi Pandorkę, więc mega słodkie, bo wiedzą, że ja uwielbiam takie rzeczy. O, no i dostałam takiego charmsa, resztę sobie to kupiłam. Takiego kotka słodkiego i to było mega kochane, może wam wstawię.
Ale po prostu uwielbiam ich i jestem za nich po prostu totalnie wdzięczna. No i przejdźmy sobie do drugiej osiemnastki, którą już sobie ja zorganizowałam tak na spokojnie z samymi właśnie przyjaciółmi, bo ja nie wiedziałam, że oni do mnie przyjdą, więc ja już sobie planowałam, że na działce, żeby nie wynajmować żadnej sali ani nic, bo no nie oszukujmy się, szkoda mi pieniędzy i po prostu uznałam, że nie ma opcji, więc zrobiłam taki weekendowy grillek, taką właśnie imprezę, co było mega spoko, bo zaczęliśmy w piątek, a w sumie pojechaliśmy w niedzielę, ale to już ostatki. Większość osób pojechało właśnie w, w sobotę, bo zostałam ja z dwójką moich przyjaciół i Boże, było super, to była impreza przebierana w stylu Disneya, w stylu bajek, więc to było super świetne. Ja już miałam kostium zamówiony o wiele wcześniej, bo uznałam, że to jest moja osiemnastka, chcę tam wyglądać idealnie, to sobie zamówiłam kostium z AliExpress. No i byłam Jasminą, po prostu wyglądałam obłędnie. Zresztą macie zdjęcia na moim Instagramie i po prostu wyglądałam super. Wszyscy wyglądali tak szczerze super, no i bawiłam się niesamowicie, aż po prostu pamiętam, że w niedzielę jak miałam wracać, to mi się zbierało na łzy, bo ja nie chciałam wracać, bo to już był koniec, to oznaczało koniec mojej osiemnastki i już nie było do czego wyczekiwać. Nie wiem, czy rozumiecie, ale po prostu tak była super ta osiemnastka, po prostu moja wymarzona. Chyba lepiej być nie mogło. No, no wyszła taka paciaja, jest już o wiele mniej wody, jak widać, wszystko wsysało, no i przenoszę teraz to wszystko do miski. Szczerze, nie oszukujmy się, wygląda to jak szyt, ale pewnie będzie pyszne. Kurde, no to jest pewnie jeszcze w S gorąco, no ale trzeba zrobić próbę smaku. Ja nie spodziewałam się, ale jest spoko. Jest spoko, czegoś mi jeszcze brakuje, dodałabym więcej smaku. Ale jest naprawdę spoko. Nie wiem, chyba sobie po prostu dodam przyprawę albo sobie dodam Maggi jako nasz sos sojowy oczywiście, bo to jest to samo, tylko polskie. Ale jak coś, mój dwudziesty piąty dopiero się zaczyna. Ja mam jeszcze tyle planów, które muszą się spełnić. Nie chcę tutaj mówić na głos, żeby po prostu nie wypaplać, żeby się mi wszystko udało, ale trzymamy kciuki i dwudziesty piąty to jest serio mój rok. Dobra, no i to było chyba na tyle z mojej pogadanki, więc nara widzowie i widzimy się w następnym filmiku, mam nadzieję, że już niedługo.